Interesująco oprawiona książka z historii teatru polskiego XIX wieku. Pióra Władysława Bogusławskiego z 1879 roku. Władysław Bogusławski, krytyk teatralny, literacki i muzyczny, nowelista, tłumacz i reżyser. Pochodził z rodziny związanej z teatrem. Był wnukiem słynnego Wojciecha Bogusławskiego, zwanego ojcem teatru polskiego. Wziął udział w powstaniu styczniowym, a w styczniu 1860 roku został uwięziony i skazany na śmierć. Wreszcie ułaskawiony i zesłany na Syberię, gdzie przebywał aż do amnestionowania. W 1870 roku Bogusławski odziedziczył rodzinne udziały w najpoczytniejszym stołecznym dzienniku Kurierze Warszawskim, gdzie zamieszczał sprawozdania z warszawskiego życia teatralnego i muzycznego, a także korespondencje teatralne z podróży krajowych i zagranicznych. Dorobek Władysława Bogusławskiego jest imponujący. To kilka tysięcy sprawozdań, recenzji, obszernych felietonów teatralnych i przeglądów, a także artykułów problemowych z historii, teorii i estetyki teatru, portretów aktorów, dramaturgów oraz kompozytorów. Bogusławski zajmował się przede wszystkim aspektami polskiego życia teatralnego drugiej połowy XIX i początku XX stulecia. Opisywał najważniejsze zjawiska w teatrze europejskim i przenosił na grunt polski obcą myśl teatralną przełomu wieków. Siły i środki naszej sceny przynosi sumienne obserwacje sytuacji warszawskiego teatru drugiej połowy XIX wieku oraz bogaty materiał porównawczy, który pozwalał zestawić sytuację i warunki rozwoju sceny warszawskiej z najważniejszymi teatrami polskimi i europejskimi. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów teatr i film oraz literaturoznawstwo.